Chcieliście kiedyś, żebym potestował dania z puszki. Ja powiedziałem, że tego nie zrobię, bo bierze mnie wtedy od razu na... No cofa mnie, no nie wiem, ale zrobię to dla was i jakąś taką puszkę przetestuję, taka co najlepiej wygląda. I myślę, co tu wziąć, żeby było ok. Może coś dziwnego, bo to wygląda tak trochę jak fasolka, więc może i by mi weszło, to spróbuję coś takiego, co wygląda obrzydliwie, a może być dobre. To wygląda naprawdę obrzydliwie, jakieś parówki z puszki i do tego jakiś groch tam, czy to może być dobre? Ja w to nie wierzę, myślę, że potem będzie grubo. Także spróbuję to dla was, ale może być ciężko. Czas na najbardziej obrzydliwy test jak dla mnie, czyli jedzenie zupy z puszki. Wybrałem najbardziej brzydką zupę na półce. Zobaczcie, jak to wygląda. Nie dość, że puszka, to jeszcze mięso, groszek, kawałki jakiejś parówki niemieckiej. Próbowałem już kiedyś takiej zupy z puszki, normalnie zwróciłem całą. Sorry, że tak mówię, ale serio tak było. Nienawidzę jedzenia z puszki, nie mogę tego znieść. No sami powiedzcie, zjedlibyście to czy nie? Zupa wygląda w środku tak, więc lepiej niż na obrazku, mi się wydaje. Co jest dziwne, bo zawsze na obrazku zupy wyglądają lepiej. No i jedna prośba teraz w tym momencie dla was. Robię to, żebyście wy nie musieli. Ja próbuję takie rzeczy, żeby wam powiedzieć, czy warto, czy nie warto. To znaczy, patrząc na tą puszkę, od razu wiadomo, że nie warto, ale sprawdzę to dla was. Poświęcam się, więc zostawcie tą obserwację, polubienie. Dobra, koniec już proszenia. Wlewam to do garnka i gotuję. Pół gara. Normalnie dwie osoby by się tym najadły. Dwie osoby by się najadły z tej jednej puszki. A może to nie będzie takie złe. Spróbowałbym na zimno, ale nie chcę. Albo dobra. Fuh, troszeczkę tylko. O Jezu, jest ten posmak puchy. To jest najgorsze, że zawsze tą puchę tak czuć. Dobra, wstawiam. Słuchajcie, mam tą zupę. Nie wygląda najgorzej, no powiedzcie sami. Może wygląda jak taki miszmasz wszystkiego. Ale zapach? Nie no, zapach też nie jest najgorszy. Dobra, próbuję. Biorę parówkę. Biorę... <laughs> Nie chcę tego jeść. Tu jest chyba ziemniaki jeszcze są. Biorę parówkę, groszek i ziemniaka na raz. Coś czuję, że będzie zwrot normalnie. Nie da rady. Może ta zupa komuś smakować, ale ten posmak tej puszki, no nienawidzę tego. Widzicie, ile ja rzeczy jem. Jem wszystko prawie. Rzeczy, które wy mówicie, że ohydne, chemia. Dużo rzeczy zjadałem, nic nie wyrzucałem, wszystko, nic się nie marnowało. Ale z przykrością muszę stwierdzić, że ta zupa poleci do kosza. Nie zjem tego. Nie zjem tego. I nawet nie znam osoby, która by to zjadła. Ta zupa wygląda nieciekawie, zobaczcie sami. No parówka z jakimś groszkiem, ziemniakami, to wszystko leżało nie wiadomo ile w puszce. Oczywiście zaobserwujcie, polubcie i czekajcie na więcej testów.